Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem dość nietypowy odcinek, bo dowiecie się, jak bezpiecznie jeździć z tylnym napędem w zimie. Nie będzie tutaj nic na temat świrowania, ani upalania kapora, ani tym podobnych, ani kręcenia bączków pod Lidlem lub pod Biedronką, tylko kilka prostych zasad po to, żebyście bezpiecznie dojechali do celu, nie wylądowali w rowie lub na latarni lub gdzie indziej, w nieciekawym miejscu. No więc tak. Po pierwsze musicie sobie tak naprawdę ustawić dobrze fotel, ustawić dobrze kierownicę. Wiele osób, oglądając filmy moje, twierdzi, że o, tutaj za prosto fotel, powinieneś bardziej tam do tyłu, nie? Bo to jest tego. Tak się jeździ, nie? Typie. Do tyłu musi być ten. A tak naprawdę tak się jeździ, jak się chce nie opanować samochodu. Bo jeżeli sobie fotel odsuniecie do tyłu, tak jak ja teraz, to efekt tego jest taki, że później jedziecie sobie tutaj, prawda, zimny łokieć, no i wpadacie w poślizg. Zanim się podciągniecie do kierownicy, to już wylądujecie w latarni, w rowie, etc. Dlatego oparcie fotela powinno być tak naprawdę prawie że maksymalnie pionowo. Oczywiście wiadomo, jeździcie w trasie, gdzieś tam, jeżeli jest duży dystans, warto to troszeczkę opuścić ten fotel, bo kręgosłup was będzie bolał. Ale wzorcowa pozycja to jest tak naprawdę fotel macie, no prawie pionowo, nie do końca, to nie musi być to 90 stopni, ale powiedzmy tak z 80, fajnie żeby było. Oczywiście wyciągacie sobie nogę, kładziecie na sprzęgło, noga po wciśnięciu sprzęgła musi być minimalnie zgięta w kolanie. I jeszcze jest trzecia rzecz, po ustawieniu oparcia, po położeniu tutaj nadgarstka, musicie dotykać teoretycznie łopatką do fotela. Niestety w większości aut jest to prawie niemożliwe. Na przykład tutaj jest ograniczony zakres regulacji w E46, w E39 czy w E36 też zresztą, więc to tak mniej więcej, ale ważne, żeby nie było to za daleko. Kolejna ważna kwestia to przyspieszenie. Samochód z tylnym napędem, jak wiadomo, podczas przyspieszania w deszczu lub w śniegu, szczególnie jeżeli nie macie systemu kontroli trakcji i jeżeli nie macie systemu ESP, akurat w większości aut tylnonapędowych jest system kontroli trakcji, a w E46 tak jest, że w dużej ilości egzemplarzy nie ma systemu ESP. No i tak też jest oczywiście w E36, więc niestety wciśnięcie mocne gazu może albo stety z jednej strony skutkuje tym, że tyłek was zaczyna wyprzedzać, wierzga prawo-lewo. No i oczywiście można sobie zakładać kontry, można puszczać gaz, Ale generalnie, jeżeli przyspieszacie w zimie, to nie radzę tego robić gwałtownie, chyba że oczywiście jesteście na jakimś miejscu typu tor, plac na osobnieniu, chcecie sobie polatać, no to spoko. Jeżeli jedziecie drogą wśród innych samochodów, to jedziecie spokojnie. Jeżeli chcecie przyspieszyć, to przyspieszacie płynnie, ale nie gwałtownie, tak? Jeżeli jest sucho, no to wiadomo, możecie wcisnąć gaz w podłogę, przyspieszyć gwałtownie. Jeżeli jest mokro lub pada śnieg, deszcz, błoto pośniegowe, tego robić nie radzę. Nawet jeżeli, szczególnie w zakrętach, bo nawet jeżeli wydaje wam się, że wcisnąłem sobie gaz w podłogę, jadę, wszystko jest super, samochód się trzyma, a nagle tył wasz zaczyna wyprzedzać i w wielu przypadkach jest już za późno na reakcję. Więc o tym pamiętajcie. Kolejna kwestia, no to systemy bezpieczeństwa, tak? Tak jak już mówiłem, kontrola trakcji jest w większości aut starszych tylnonapędowych, ESP no to już niekoniecznie, ale oczywiście jest wielu takich kozaków, którzy ja jeżdżę bez systemów żadnych, no bo przecież ja jestem nieśmiertelny. Ja zawsze wszystko opanuję. A niestety w wielu przypadkach okazuje się tak, że wyłączając system, czy to ESP, czy to kontrolę trakcji, okaże się, że nadejdzie taki dzień lub taka chwila, gdzie po prostu twoje umiejętności zawiodą, a ty wylądujesz na tirze, na drzewie lub w rowie. Więc lepiej dwa razy się zastanów, zanim wyłączysz to, bo tak naprawdę narażasz nie tylko siebie na niebezpieczeństwo, ale narażasz też innych uczestników drogi. Więc jeżeli chcesz sobie poświrować, no to jedź sobie na jakiś odosobniony parking, jedź sobie na tor, a w miejscu publicznym typu droga, gdzie normalnie sobie jedziesz, tych systemów nie wyłączaj. Albo nawet nie wyłączaj. Kolejna kwestia, no to przyspieszanie pod mostami, na mostach, pod wiaduktami, w okolicy tunelów i tak dalej. W okolicy tunelów może trochę mniej, ale jeżeli macie szosę pod wiaduktem, na wiadukcie, na moście, to często w takich miejscach w zimie osadza się szron, jest tam troszeczkę inna nawierzchnia, znaczy inny jest nalot w zimie niż na drodze, która jest na otwartej przestrzeni, tak jakby, znaczy na otwartej, no to też jest na otwartej, ale chodzi o to, że droga przykryta jakimś takim daszkiem w postaci właśnie wiaduktu, eskapady czy coś takiego, często w takich miejscach pojawia się na przykład lód, no i wy sobie jedziecie radośnie, w tym miejscu na przykład sobie przyspieszacie, po prostu jest zakręt albo nie wiem, jest jakaś sytuacja taka, że potrzebujecie przyspieszenia i nagle okazuje się, że samochód wpada w poślizg, wy wpadacie na barierki i jest pozamiatane. Dlatego w takich miejscach szczególnie uważajcie z przyspieszaniem, tak? Tak jak już wcześniej mówiłem, przyspieszać należy płynnie w zimie, a w takich miejscach najlepiej w ogóle nie przyspieszać. Oczywiście też jeżeli przyspieszacie płynnie, gwałtowne odejmowanie gazu też nie jest wskazane. Kolejny punkt to ćwiczenia. Warto, jeżeli masz auto z napędem na tył, pojeździć sobie w jakieś odosobnione miejsce, czy to jakiś parking, czy to jakaś droga bardzo rzadko uczęszczana, gdzie wiadomo, że nikt tam nie jeździ, pora najlepiej taka, gdzie wiadomo, że nikt nie jeździ. No i tam jakieś upalanko czy latanie bokami można sobie uskutecznić po to, żeby po prostu wyczuć, jak samochód się zachowuje, tak? Z drugiej strony też pamiętaj o tym, że pomimo wielu godzin upalania wcale nie masz gwarancji żadnej, że w trakcie takiej samej sytuacji, gdy wpadniesz w poślizg na drodze publicznej, to się wyratujesz, bo może się okazać, że po prostu będziesz za wolny w reakcjach. Więc nie myślcie sobie, że jeżeli poćwiczyliście sobie ileś godzin na placu lub na torze, no to teraz w sytuacji, gdzie po prostu będziecie mieli zagrożenie życia, czy zagrożenie zdrowia, czy zagrożenie po prostu uszkodzenia samochodu, że się wyratujecie, więc trzeba przede wszystkim mieć do tego pokorę. Jeździcie, ćwiczcie, ale na drodze publicznej przede wszystkim uważajcie. Kolejna kwestia to zadbanie o działanie wszystkich elementów eksploatacyjnych, znaczy wszystkich. Oczywiście, jeżeli Wam tam nie działa radio, szyba się nie domyka, wiadomo, można na to przymknąć oko, ale takie rzeczy jak układ kierowniczy, jak zawieszenie, nawet jeżeli już nie macie za bardzo kasy, no i jesteście zmuszeni na jakieś tanie części, no to przynajmniej sprawdzajcie je dość często, czy nie są zużyte, zwracajcie na to uwagę, no bo wiadomo, no uszkodzone części, no to większe ryzyko wpadnięcia w poślizg, no i większe ryzyko, że po prostu z tego poślizgu już nie wyjdziecie. Albo wyjdziecie, no ale samochód uszkodzicie po prostu, tak? Więc na to zwracajcie szczególną uwagę. I lepiej coś wymienić wcześniej niż później z takich rzeczy eksploatacyjnych. No wiadomo, że jeżeli coś tam w silniku się dzieje, to jeszcze od biedy można to odłożyć. Lepiej, jeżeli macie dylemat zawieszenie czy silnik, no to lepiej zawieszenie, tak? Geometrię też warto sprawdzić. Trzeba też pamiętać o tym, że czasami jak kupicie jakąś tanią rzecz typu wahacz, sprężyna, amortyzator jakiejś dziadowskiej firmy, no to musicie się liczyć z tym, że może się okazać, że po prostu geometria wam nie wyjdzie i auto będzie ściągało. Tym bardziej, jeżeli z jednej strony macie oryginał, z drugiej macie jakiś tani zamiennik, no to okaże się, że te koła się gdzieś rozjeżdżają po prostu. Oczywiście też, jeżeli chodzi o tanie części, no to wiadomo, no szybciej się zużywają, więc jeżeli kupujecie tanie części, no to niestety na własne ryzyko. Nie polecam używek. Ostatecznie, jeżeli już musicie, no to jakąś tam używkę można zamontować gdzieś tam w jakimś gruzie, tak, ale w aucie na co dzień, w daily, jeżeli jeździcie z napędem na tył, no to taka używka może dość szybko się zemścić, więc bierzcie to pod uwagę. Kolejna kwestia to opony. Oczywiście wiadomo, można kupić 20-letnie opony, które niby jeszcze są dobre, mają jeszcze dużo bieżnika i wszystko będzie fajnie, ale jeżeli jeździcie na słabych oponach, to sami prosicie się o kłopoty, bo niestety takie opony dość szybko, dość łatwo auto w takich oponach wpada w poślizg, trudno jest je wyratować.
No i niestety też zdarzają się takie przypadki, że tanie opony albo słabych producentów pękają, rozwarstwiają się lub po prostu zdarzy się tak, że kupicie nową oponę i ona nie trzyma tak jak należy, więc jeżeli kupujecie opony budżetowe, no to jeździcie ostrożnie, bo no, trzeba się liczyć z tym, że w niektórych sytuacjach te opony mogą was zaskoczyć. Na przykład będziecie skręcali na niezbyt, powiedzmy, szybkim łuku, jakiś zawijas nawet przy zjazdach na budowie. Ja kiedyś miałem taką sytuację w innym aucie, nie w tylnonapędowym, ale w aucie z napędem na 4 koła. No i niestety samochód się zaczął przesuwać. Opony były bodajże dwuletnie, które kupiłem sam. Nowe, pewnej polskiej firmy, ale niestety były na tyle gówniane, że samochód po prostu przesuwało przy prędkości 30 na godzinę, tak? Więc jeżeli bym tam jechał 70, no to już bym na pewno wypadł z drogi i gdzieś tam radośnie przywalił w jakąś zaspę albo w jakiś, właściwie nie zaspę, bo to było w lecie, tak? Ale znaczy tak, to była taka zima, ale bez śniegu, tak? Więc bym tam przywalił. No ale dzięki temu, że jechałem wolno, no to wyszedłem z tego bez szwanku, po prostu odpuściłem gaz i samochód przestał przesuwać. I teraz jeszcze jedna kwestia. Jeżeli wpadasz w poślizg, zaczyna wyprzedzać cię tył, no to masz kilka wyjść z takiej sytuacji. Najprostsza metoda to jest taka, że po prostu lekko odpuszczasz stopniowo gaz i czekasz, aż ci auto po prostu samo wróci na tor jazdy, tak? Nie robisz gwałtownych ruchów. Najgorsze, co można zrobić, to gwałtowne hamowanie, zwłaszcza gdy tył wyprzedza, bo wtedy was obróci i w ogóle wylądujecie na barierce albo gdzieś na innym samochodzie, więc to jest najgorsze, co można robić w ogóle w każdym aucie. Gwałtowne hamowanie nie jest wskazane, no chyba że jest jakaś krytyczna sytuacja, gdzieś po prostu przesuwacie się samochodem do przodu, nie ma jakiegoś takiego poślizgu na boki, tylko jest po prostu poślizg taki, że suniecie do przodu, no i wtedy hamujecie, no to ABS was powinien wyratować. No bo z tym też bywa różnie, ale w przypadku takiego poślizgu, że tył was zaczyna wyprzedzać, czyli tak zwanego poślizgu nadsterownego, w tylnonapędówce najprostszą metodą jest stopniowe puszczanie gazu. No i jeżeli będziecie mieli takie umiejętności lub odwagę, możecie założyć kontrę, ale z kontrą bywa różnie. Bywa tak, że czasami założycie jedną kontrę, później trzeba szybko drugą, później trzeba szybko trzecią i czasami można się w tym pogubić w zakładaniu tych kontr i może się okazać, że po prostu już nie wyrobiliście, samochód wam obróciło i nie jest to takie wbrew pozorom proste, tym bardziej w krytycznej sytuacji, gdzie jest stres, gdzie jest jakaś sytuacja podbramkowa, więc warto sobie to poćwiczyć, te kontry, ale z drugiej strony też trzeba pamiętać o tym, że czasami może lepiej gdzieś przytulić się do jakiegoś krawężnika, do jakiejś barierki, po prostu puścić gaz i niż próbować kontry, no to też musicie sami ocenić, tak, jaka będzie sytuacja. Jeżeli będzie sytuacja krytyczna, będzie zależało czyjeś życie, no to lepiej uszkodzić samochód, przytulić się do jakiejś tam przeszkody, tak. Bardziej bym powiedział, że do krawężnika niż do barierki, bo z barierką też już nie może być. Może was po prostu obrócić albo jakoś tam inaczej ta sytuacja się potoczy, ale generalnie to, tak jak mówię, przytulić się do krawężnika lub po prostu też, znaczy lub, no albo razem, tak, wpuścić gaz, uspokoić samochód i najlepiej celować tam, gdzie nie ma ludzi, jeżeli macie już taki dylemat. No i oczywiście też, jeżeli chodzi o wychodzenie z poślizgu, no to pamiętajcie o tym, że trzeba patrzeć tam, gdzie chcecie pojechać, a nie patrzycie, o, drzewo! I cały czas się na drzewo patrzycie, no to jest duża szansa, że w to drzewo przywalicie. Polecam poczytanie sobie różnych książek na temat prowadzenia samochodu. Są książki właściwie Sobiesława Zasady, jest książka Stiga, więc warto te książki poczytać. Jeżeli jakieś inne jeszcze książki czytaliście, polecacie, warto o nich napisać. Na pewno wam to nie zaszkodzi, a w wielu sytuacjach może wam to pomóc. Oczywiście samo czytanie bez praktyki to tam może wam niewiele pomóc, ale na pewno warto te książki przeczytać. W tym odcinku to już wszystko, a my widzimy się już wkrótce. Cześć!